Ej, ja się nie mogę doczekać tej studniówki.
No, poszłabym dzisiaj w sumie na jakąś imprezkę. Co wy na to?
No. Ja to dzisiaj odpadam. Mam wolny dom przez weekend, to sobie trochę odpocznę.
Co ty, Olsen, przed studniówką?
Trzeba się bawić! Idziemy na imprezę.
No to proszę, sprawdzimy, czego się nauczyliście na lekcjach historii. Proszę bardzo, może Kuba Szafraniec przypomni, kiedy Polska straciła niepodległość?
Szczerze mówiąc, uważam, że Polska nie straciła niepodległości.
Co ty opowiadasz? Łukasz, przypomnij, kto zastał Polskę drewnianą, a zostawił murowaną?
Wie pani co? Chyba murarze.
Ręce opadają. Klaudia, kto jest autorem hymnu polskiego?
Um, Mickiewicz? E, nie, Słowacki.
No, historyków to z Was nie będzie na pewno. Na następnej lekcji będzie kartkówka z trzech ostatnich tematów.
To co, dziewczyny? Imprezka u Oli?
Pewnie, że tak.
W głowie totalny Meksyk, choć biorę łyka tekli. Czekają na efekty, jak zwykle ci Jedni znajdują setki, drudzy szukają bledki. Można powiedzieć, niechaj żyje bal. Już dawno mamy stan do śpiewania karaoke. Gorąca atmosfera, niczym plaże Saint-Tropez. Napój procentowy wypłukuje nam karoten. O, o, ej. Co tu jest grane? Co tu jest grane? Co tu jest grane? Co tu jest grane? Nie ma czasu na time out, wędruję tu Long Island. W głośnikach leci baila, baila i chyba ja to znam. Szampany niczym salwa, my w imprezowych barwach, jakbyśmy już dosięgali gwiazd. Już dawno mamy stan do śpiewania karaoke. Gorąca atmosfera niczym plaże Saint-Tropez. Napój procentowy wypłukuje nam karoten. O, o, ej. Co tu jest grane? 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 Co tu jest grane?